Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Lubię Komiksy i zapraszam Was na kolejny unboxing. Dzisiaj mam dla Was dwie pozycje, które udało mi się zdobyć dzięki uprzejmości wydawnictwu Granda, z czego jedna to jest nowość, która dopiero co się ukazała, więc tym bardziej jestem ciekawy. Ja już tutaj je Wam przyszykuję, proszę. Są gotowe, a powiem nawet więcej. Tutaj widzę, też dostałem takie przypinki. Czytam komiks oraz wydawnictwo Granda. Świetna sprawa. Także dwie przypineczki i dwa komiksy. Pierwszy to jest opowieści Z i tu jeszcze jest dopisane Mnemosnej. Jest to komiks Filipa Chrzuszcza oraz Pauliny Jaklik. I tutaj powiem szczerze, ja jestem zadowolony. Jeżeli ktoś śledzi mój kanał, wie dobrze o tym, że lubię i cenię polskich twórców. Chciałbym, żeby coraz więcej tych komiksów było dostępnych na rynku, dlatego tym bardziej się cieszę z tej pozycji. Niestety, kurczę, moje egzemplarze widzę troszeczkę tutaj w transporcie, gdzieś kurier może rzucił bardziej i się troszeczkę przygięły. No nic, trudno. Ale na pewno lektura będzie, wierzę, że ciekawa, gdyż, no mówię, polscy twórcy ostatnim czasy, no, mi się podobają, także tak się prezentują te komiksy. I tutaj mamy drugą i jest to komiks Paper i za niego odpowiada, tak jak widzimy, Kamil Drążkiewicz i Wojtek W. Zieliński. Także też widzimy, że jest to od wydawnictwa Granda. Tak tutaj się prezentują te dwie pozycje. Także no, ja jestem bardzo zadowolony. Polskie komiksy są super. Cieszę się, że będę miał możliwość przeczytania tych dwóch pozycji. Na pewno się z Wami podzielę moimi odczuciami. No i super fajne przypinki, kurczę. Trzeba by je gdzieś przepiąć. Może na komiksową Warszawę, jak się będę wybierał, to wezmę je ze sobą. Także moi mili, tak to się prezentuje. Taki szybki unboxing, jeśli chodzi o komiksy od wydawnictwa Granda. Ja im bardzo za to oczywiście dziękuję. Wam jednocześnie przypominam o tym, że jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, możecie zasubskrybować kanał, napisać jakiś komentarz, polubić, ewentualnie udostępnić moją twórczość. Przypominam o koncie na Facebooku, prawda, jest tam fanpage, jest konto na Instagramie i oczywiście ruszyła już od jakiegoś czasu strona www, jeżeli ktoś jeszcze o tym nie wie. Także jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za ten krótki czas, który chcieliście ze mną pędzić przy tym unboxingu. Dziękuję wydawnictwu Granda. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!